Witam Was wszystkich. Dzisiaj Wam zaprezentuję mój szpej amerykański, a więc nie przedłużając, przechodźmy do rzeczy. Pierwsza rzecz to mundur. Co mogę o nim powiedzieć? No, powiem Wam tak, nadal, nadaje się dosyć dobrze na zimę i bardzo dobrze kamufluje. Testowałem go i naprawdę się dobrze sprawuje. Co mam na sobie, no to jest to zwykła koszulka amerykańska, że tak powiem, można to nazwać termą, nie znam dokładnej nazwy. Drugą rzeczą no to są spodnie, takie, tak się oto prezentują. Oczywiście czapka oraz niestety komin w multicamie, bo nigdzie nie mogłem znaleźć w tym kamuflażu. Jak jest mi oczywiście zimniej, coś w tym stylu, to zakładam sobie tutaj mundur. Tak się on mniej więcej prezentuje. O. Na koniec odcinka pokażę Wam całość. A więc dobra, przechodzimy do kamizelki, rękawiczek oraz replik. Moją pierwszą kamizelką, której używam, jest to po prostu najzwyczajniejsza kamizelka, również amerykańska, która posiada tak, dwie ładownice na granaty dosłownie oraz cztery magazynki na, od M cztery oraz jedną ładownicę medyczną. Tutaj po boku noszę również radio, dokładniej Baofenga U V pięć R, którego bardzo polecam. Radio ma dosyć spory zasięg i ładnie się sprawuje. Tak ona się prezentuje cała. Bardzo Wam polecam, jest leciutka i naprawdę bardzo wygodna, a to jest jak najbardziej najważniejsze. A przechodząc teraz do replik. Repliką, której, którą tak dokładnie używam, to jest G N G Predator, do, do, dokładnie model C M szesnaście, którym już trochę wspominałem w poprzednim odcinku, ale tak dla przypomnienia. Po prostu posiadam najzwyczajniejszy w świecie tłumik za bodajże dwadzieścia złotych, kolimator z kropką za sto złotych około oraz uchwyt przedni, też najtańszy jaki mógł być dostępny. Tutaj ogólnie miałem kiedyś taką specnę starą, to tutaj sobie taki fanarcik zrobiłem. O, sobie szynę R I S odkręciłem i przyczepiłem na tak zwane trytytki. Bateria znajduje się oczywiście o tutaj w kolbie. Tutaj jest miejsce na baterię. Tym przyciskiem oto się to otwiera, ale to już będzie w kolejnych odcinkach.
A teraz wam pokażę, jak, jaki mundur używam, jak biegam z moją snajpą. No, to do biegania z moją cymką używam chest riga, dosłownie tego samego, którego prezentowałem w poprzednim odcinku. Powiem o nim jeszcze raz tak dokładniej. Więc tak, posiada cztery ładownice na magazynki od M cztery i dwie ładownice na magazynek od repliki bocznej. Posiada tutaj również dwie kieszonki zapinane. W tej akurat największej trzymam sobie magazynki do tej oto cymki. O nim mogę w sumie powiedzieć jeszcze raz, bo nie jestem pewny, czy do końca powiedziałem wszystko w pierwszym odcinku. Jedynie jest tutaj władowany zestaw z Gunfire'a na pięćset pięćdziesiąt F P S ów. Bardzo ładnie replika chodzi, tylko z racji takiej, że teraz mamy zimę, to trzeba niestety je serwisować, te snajpereczki, dosyć często doszczelniać i tym podobne. Dlatego no, jako tako nie ma takich osiągów, jakie miałem je po zakupie od razu. Ale i tak czy siak się bardzo dobrze sprawuje. A teraz przejdźmy do ochrony oczu oraz innych rzeczy. Ochrony oczu, jakiej używam, są to zwyczajne gogle od firmy Uvex. Niedługo zamierzam je niestety zmienić, ponieważ na początku były dosyć dobre, a teraz niestety trochę zaczęły mi przeszkadzać z uwagi na to, że zacząłem nosić Stalkera i tym podobne rzeczy. I trochę są, szczerze mówiąc, no przeszkadzają. Na rękach mam rękawice taktyczne z, tutaj widzimy, z kewlarową osłoną na kostki oraz tutaj gumowymi na, po prostu tutaj na palce. Rękawiczki mam w sumie już dosyć długo, bo zaraz będzie rok. Dus-, dosyć dużo przeszły, a ich stan no, wygląda no, całkiem dobrze, nie jest wcale zły. A teraz wam pokażę moje ochraniacze. To są, to są moje ochraniacze na kolana. Również najtańsze z Gunfire'a, jakie mogą być tak naprawdę. Szczerze mówiąc, to wykonanie ich nie jest jakoś mega zadowalające, ale na strzelankach serio działają i to naprawdę praktycznie i to bardzo. Tutaj niestety pękło mi, tutaj o, nie pamiętam, czy to było właśnie w tym, tak, to było w tym. Tutaj mi pękło i po prostu musiałem to sobie zszyć na nowo. Teraz ten zaczep jest, że tak powiem, o wiele silniejszy i o wiele lepiej się sprawuje. I nie ma tak naprawdę nic sobie do zarzucenia. Mój szpej, powiem wam tak, jest bardzo lekki i co najważniejsze chyba wygodny, bo jednak teraz na to się też dosyć sporo naciska, na właśnie tą wygodę, bo jednak nikt by nie chciał biegać w kamizelce, która waży, nie wiem, dwadzieścia kilo, oczywiście z wkładami balistycznymi.
Ale oczywiście ja polecam, w razie pytań piszcie śmiało w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. A więc dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Tutaj macie czerwony przycisk, który macie kliknąć o tam na dole, żeby był szary. Pamiętajcie też o lajku, zmotywuje mnie to do nagrywania dalszych materiałów, a więc trzymajcie się, siemano.